Witam was w kolejnym Zagrajmy z Tostem. Dzisiaj zagram sobie w taką mini gierkę, można to nazwać, pod tytułem Witch, w której goni nas żona Slendera. Exit. To już open. Goni nas żona Slendera, która jest bez serca i bez głowy, bo jej mąż Ryszard Slender złamał jej serce i sprzedał na eBayu i głowę jej oderwał i wsadził do słoika. Serduszko, open, open, open. Nie da się, dobra. Czyli tam jest coś. Tam jest serduszko. Tak. Łapa to jest lewy przycisk. Czyli o. Wow, open. Wow. Wow, tym kucamy. Open. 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 Wszystko open. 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 Otwórz się. Open. Open. Wszystko. Jak, jak w tym. W Paranormal Activity. Wszystkie półeczki zaraz pierdolną nam. Open. O, o, jest coś. Wow. Kluczejron z napisem jeden. Pick up. Wow, mamy klucz. Jest dobrze. Open. Nie ma nic. Nie ma nic. Również tutaj. Co to? Drzwi. Chyba tak. Drzwi. Otwieramy. Water closet. Jest kibel. O, jest, jest klucz. Napisem trzy. No jak to? Co? Co się świeci? Co jest? To jest rurka. Aha, że niby ona jest... Nie da się jej od tam wpadł klucz i trzeba ją odkręcić chyba, tak? Dobrze myślę? Dobrze myślę? Dobra. Wszystko na dole zwiedziliśmy chyba, tak? Tu półeczkę otworzyliśmy, tu jest serduszko, tu jest exit, tu startowaliśmy, idziemy na górę. Pa, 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 la, la, la. Dobra, jesteśmy na górze. To jest jeden. Mamy klucz z napisem jeden. Open. Dzień dobry. Nikogo nie ma w pokoju. Okna. Co to jest? To jest tak. Co to jest? To jest chyba mężczyzna jakiś, sorry. Zaziewanie, ale jest wcześniej. To jest jakiś, nie, to jest chyba koleś. Takie na kiblach czasem są. Czyli koleś plus klucz to jest open drzwi. A dwóch kolesi plus klucz to nie jest open drzwi. Dobra. O, wow, półeczka, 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 półeczka. Tak, nie ma nic. Taka nowość. Wow, tu też. Zgaduję, że nic nie ma. I tu pewnie też nic nie będzie. No nie, no ja... Skąd ja to wiedziałem? No i co mam teraz zrobić? Co, no tu już wszystko mamy.
Tam jest klucz, którego nie da się wyjąć. Tu jest, o, jakiś... Jakiś, co to jest? Nie wiem. Zamknięte. Dwójeczka. Zamknięte. Trójeczka. Zamknięte. To idziemy. Idziemy. Chyba wiem. Już wiem, gdzie jest. Tak, grałem w tą grę już raz. I wiem, że klucz znajduje się w tym oto miejscu. O. Wow, mam dwójkę. Lecimy do dwójki. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dzień dobry. Siemanko, to ja. O, cześć. Co tam robisz? Co jest? No cześć. Jestem Radek, a ty? A ty jesteś ta od klucza. Exit. No, dasz mi go? Co? Palec. Wow, klucz. To jest ten rum śmieszny i serduszko. Wow! Cześć, ale, ale masz... Nie wiem, co to jest. Wow, cześć. U, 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 u. A masz dziurę w sercu. Taki idealny to jest. Dobra, hop. O, F P S-y spadły. Ciach. Ciach, nie ma nic pewnie. Bieda. O, co to jest? Wow. Okej, rozumiem. O, co to było? O, klucz. U. Także jak wam mówiłem, grałem w tą grę tylko chwilkę. Wszedłem do tego pokoju i tyle. Dalej nie grałem, także nie wiem, co mam zrobić. Mam jakiś klucz. Czekaj, gdzie idziemy? Dlaczego ja mam go użyć? Może mam okno im wybić? Nie, chyba nie. Nie tędy droga. Ta, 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 ta. O! No cześć. Przecież co jest? No co chcesz? Ale masz płaską dupie, dziewczyno, to naprawdę. Co mam, może nie wiem, otworzyć serduszko tym kluczem? Takie, nie da się. Ło! Co się stało? Co się stało do wynędzy? O, kolanko. Ło! Bob budowniczy otworzyłem. Klucz, napisałem dwa. Co dwa? Przecież dwa już byłem. A trzy, przepraszam, mam słaby wzrok. No i gdzie jest ta frajerka? No co, przestraszysz mnie za chwilę znowu, znowu, nie wiem, będziesz na mnie patrzyła jak dziwoląg jakiś? Pa para pa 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 pa para para pa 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 pa. Czyli mamy klucz. Ło, cześć. O, cześć. No co, gdzie? Daj mi klucz. Umówimy się tak, ja ci zmontuję nowe serce, a ty mi dasz klucz, okej? No chyba nie. Dobra, to cześć. Więc za mną stoisz pewnie teraz, tak? Ło, no, no, co mnie śledzisz?
Open trzy, co jest w trzy? Nic nie ma w trzy. Ale jest pani od serduszka. Cześć, ble, tak, rozwal mi ekran. O, created by coś tam, coś tam. Mhm, tak, nie, nie obchodzi mnie, kto to stworzył. Ło, ło, klucz, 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 klucz. O, jakimś kółeczkiem. Czyli kółeczko, widziałem to gdzieś. Widziałem kółeczko, widziałem kółeczko. Dwójka, stój sobie jedynce. O, tu. Klucz do kółeczka to serduszko też. Czyli albo... Chyba rozumiem, że on pasuje i do tego, i do tego. Ale mamy tylko jeden. To pójdziemy do serduszka. Tego nie otwieramy. Nie wiem, co tam jest. Cześć. Pewnie jesteś za mną. A nie macie za mną. Jesteś idiotką, bo za mną nie chodzisz. Idę po twoje serduszko właśnie chyba. Czyli... Mam nadzieję, że dobrze to rozumiem, że klucz od kuleczki pasuje do serduszka. Tak? Dobrze rozumiem? Nie, źle rozumiem. No i co? Kuleczka. Idziemy do kuleczki. Tak, lecimy do kuleczki w tym momencie. Pa para pa pa para pa pa. Pa para pa pa para pa pa. Dobra. Jest kuleczka. Tam pewnie będzie jakieś gówno. Ło, cześć. Chodź tam, chodź ze mną do kuleczki. O tak, otwieramy. trzy, dwa, jeden, bum! Dzień dobry, o kibel. Po co mi kibel? No i co? To koniec gry już jest? Nie ma klucza nic tutaj. No czekaj, kobietko. Co się stało? Co się stało? Hm? No co jest? Tak. Buzi bu. No i nawet się nie ma. Dobra. Czyli no tu jest jakiś, coś tam jest. To tam też, to jest chyba... Wow, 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 wow. Tu jest jakiś... Tu się nawet wejść nie da, nie? Ten kibel na tą ściankę. Zlew, co? Kolanko znowu. No nie ma, no chyba już przeszliśmy grę. Bo już wszystko znaleźliśmy. Ale przecież no klucz. Otworzyć to, to dać jej serduszko, tak? No to pokaż mi to swoje serduszko, kobietko. Gdzie ty jesteś? Nie ma cię tutaj. Gdzieś pewnie urzędujesz teraz. Pewnie już dałeś dyla, jak ci dałem serduszko, he? Taka z ciebie tempa suka? Na serduszko lecisz? Dobra. Schodzimy na dół. Może już... O, jesteś. No i gdzie? I co? Masz serduszko? No jak to nie masz? Daj mi ten klucz, no weno. Serduszko. No nie da się otworzyć. No tu masz. No idź tam. To mogę cię kliknąć może? O, kliknę cię. Tutaj, w tym, w tym. Dobra. Idziemy. To za mną. A, taka jesteś. Ło. I znowu jesteś za mną. Ło.
To jest exit. Ja chcę wyjść. Nie mogę? No teraz tak, no exit, give me key. Daj mi ten klucz. O, cześć. No tu, o. I w pół. Dobra, to chyba koniec gry już. Idziemy. Może tu coś jeszcze jest. Nie no, chyba nie ma nic, no. Głupia gra, nie ma zakończenia, nikt nas nie zabija, nie, nie, nie wiem. Dobra, no to, to, to na tyle, no. Pograliśmy. Można powiedzieć, że przeszliśmy, bo chyba się dalej nic nie da zrobić. I zapraszam do oglądania, lajkowania, udostępniania i chyba to tyle. Żegnam się z wami i na razie trzymajcie się.